Hej, witam Was w mroźną sobotę. Napadało sporo nawet śniegu, także ja się cieszę. Jest naprawdę przyjemnie tak biało, ale też mroźnie. Więc bardzo fajnie, idealnie pod grudzień, chociaż do tego czasu stopnieje, ale może nie. Idziemy właśnie się przejść, robimy sobie spacerek i potem idziemy do kawiarni na coś słodkiego. Mniam, mniam. Dobra, to ciastko było pyszne, ale była to bomba słodkości i pewnie też kalorii, także jadę teraz na siłownię. Zabieram się już na nią od samego rana, ale wiadomo, zakupy, jakieś sprzątanie, obiad, no ten spacer i w końcu tak naprawdę mam trochę wolnego, więc jadę. Hej wam w niedzielę, w śnieżną niedzielę jeszcze, chociaż tu już chyba ostatki śniegu, dlatego że leje mega, a podobno jutro ma być znowu 12 stopni, więc takie przeskoki. My jedziemy właśnie w poszukiwaniu domów, bo jesteśmy zainteresowani ogółem kupnem domu, w sensie albo bliźniaka, albo jakiejś takiej szeregówki. No i jedziemy właśnie w tournée po domach. Mamy na dziś zaplanowany objazd chyba po 5, żeby zobaczyć, jak to lokalizacyjnie wygląda, czy w jakichś takich sensownych miejscach one są, czy niekoniecznie. No i zobaczymy. To jedno z domków, ale niestety mają takie malutkie ogródeczki. W sensie ten to jeszcze, ten skrajny jest spory, ale tamte to w ogóle malutkie.
Ale tu nawet duży, patrz tam. Co? To ogródek mały, nie?
Dobra, to by było to. Ten skrajny, więc niby spoko. A nie, to się nie ciągnie ta działka, nie?
Co?
To się ta działka nie ciągnie tu z boku.
Nie, nie, tu już masz koniec.
No mały ogródek, ale to w ogóle vis-a-vis domów, więc trochę średnio.
Tam patrz, jakie masz balkony duże.
Dobra, kolejne. No, działki mają spory. No i są na takiej górce z widokiem. Znaczy no, w sensie z taką przestrzenią jakby.
No spoko, chociaż te są dosyć drogie. I kolejne. Te mi się podobają wizualnie. Ładne mają te drewienka, ale znowu te ogródeczki to mają takie malusieńkie. No i to by było na tyle. Nie wszystkie jakby domy, nie wszystko pokazałam. W jednym miejscu załapaliśmy się tak, że akurat był tam agent nieruchomości, bo umówił się z innymi ludźmi. No i przy okazji wpuścił też nas do środka, także mogliśmy ten dom zobaczyć z wewnątrz. W sumie żaden z tych domów nie jestem jakoś tak zachwycona. Jedynie właśnie ten pierwszy, gdzie był ten agent nieruchomości, to wydaje mi się, że w miarę jest ok, ale co do reszty tak średnio. Mieliśmy jeszcze do jednego domu pojechać, ale on jest już kawałek stąd, a ja to puszczę. A w sumie już jest 14 prawie, a umówiliśmy się na 14 u moich rodziców na obiad, więc właśnie do nich jedziemy i tak, ja już muszę się napić kawy. Hejka, dzisiaj dotarła do mnie bardzo fajna przesyłka, którą możecie zobaczyć tutaj, bo stoi właśnie w korytarzu. Jest bardzo duża. Pokażę. Tam, tam, tam jest to bieżnia elektryczna. Tak, w końcu się zdecydowałam. Myślałam o zakupie bieżni już tak naprawdę od dłuższego czasu, już w zeszłym roku miałam taki plan, ale w końcu przyszła wiosna i stwierdziłam, że odpuszczam póki co, bo robiło się już coraz cieplej, więc mogłam czy to pobiegać na dworze, czy właśnie poćwiczyć bardziej na świeżym powietrzu. No ale teraz jakby ten pomysł znowu do mnie wrócił, bo już nieraz miałam taką sytuację, że właśnie miałam ochotę coś porobić, czy to pobiegać, ale no już nie pójdę biegać w tym roku, dlatego że na dworze jak kończę pracę jest po prostu ciemnica, więc no to jest bez sensu. Jest też dużo, dużo zimniej. Mogłabym jeździć na siłownię, tak, ale do siłowni też, może nie, że daleko mam, ale To jest jazda przez centrum, to jest jazda w korkach, a więc ja nie przepadam na przykład za jeżdżeniem tak po skończeniu pracy. Bardziej jak już na przykład jeżdżę, to wolę tak jeździć po 18. No ale często mam tak, że chciałabym na przykład pobiegać czy poćwiczyć właśnie zaraz po pracy, albo mam też tak, <laughs> że na przykład po pracy jestem w sumie zmęczona i dopiero tak koło 19, 20 mam ochotę właśnie coś poćwiczyć, ale znowu jak sobie pomyślę o tym, że muszę się spakować, pojechać na tą siłownię, poćwiczyć tam, wrócić, przyjechać z powrotem, to już się robi późna godzina naprawdę, więc wtedy odpuszczam. No i tak naprawdę nieraz mi chodziło po głowie takie coś, że chciałabym mieć taką bieżnię w domu, że kiedy mnie najdzie ochota, to po prostu wchodzę, ćwiczę i nie tylko pod kątem biegania, ale również jeśli chodzi o kroki, o nabijanie kroków. Ja mam pracę siedzącą, więc no, ja tych kroków czasami mam naprawdę mało. Czasami mi się zdarza chodzić po domu gdzieś w międzyczasie, nabijać te kroki, ale no jednak ta ilość czasem kroków to jest dosłownie mała. Jak czasem mam jakieś 3000 na dzień, no to jest coś, co mnie przeraża i chciałabym tą liczbę kroków jednak powiększyć. No a właśnie nawet takie spacery za dnia no nie są możliwe przez to, że jest ciemno. Więc stwierdziłam, że właśnie będę tą bieżnię wykorzystywać zarówno do biegania, ale też do właśnie takiego chodzenia, chodzenia dla zdrowia. Taki mam plan, puszczać sobie jakieś tam może filmiki w tle, no i czy to spacerować, czy biegać, w sensie chodzi mi o jakiś taki trud, żeby być też w kondycji. Myślę, że to naprawdę będzie fajna opcja i szczególnie właśnie fajna opcja na jesień, na zimę, więc fajnie, cieszę się, że się zdecydowałam na to w końcu, no bo to już właściwie jest końcówka listopada, w sensie końcówka jesieni, ale na zimę, na grudzień, styczeń, luty, marzec, no naprawdę myślę, że będzie wykorzystywana, także fajnie. W ogóle miałam taki trochę falstart, <laughs> jeśli chodzi o tą przesyłkę, dlatego że z samego rana ktoś do mnie zadzwonił do drzwi, no i byłam przekonana, że to jest właśnie ten kurier. W ogóle fajnie, że to wpadło dzisiaj, bo dzisiaj akurat pracuję w domu. No i <laughs> otwieram te drzwi, a tam policja. I wiecie, trochę się tak przestraszyłam, w sensie o co chodzi, bo chyba nigdy w życiu nie miałam takiej sytuacji, że policja zapukała do moich drzwi, więc ja nie wiem, po co oni chodzą.
Od razu moje pierwsze skojarzenie to było jakiś areszt, no ale to wiecie, absurdalne i bezsensowne totalnie. No nie wiem, pomyślałam też, czy to nie jest jakieś takie oszustwo. No ale w sumie chcieli zebrać jakąś opinię o sąsiadach, więc <laughs> także wszystko okej. No i właśnie z 2 godziny później przyszedł już kurier, na którego czekałam z moją przesyłką, więc już się nie mogę doczekać, kiedy będziemy składać. Niedługo w sumie też zaczyna się czas vlogmasów, więc myślę, że będzie dużo filmików na YouTubie do obejrzenia, także myślę, że ta bieżnia nada się <laughs> idealnie, gdzie po prostu każdego dnia może będę sobie nabijała te kroki, czy właśnie jeśli chodzi o takie marsze, czy też może o trucht, no i sobie oglądała, więc myślę, że <laughs> super. No ale tak właśnie mnie ciekawi, czy to będzie tak wykorzystane w takim bardzo dużej mierze, czy tak, nie wiem, może na początku to będzie taka mega zajawka, a potem trochę odpuszczę. No póki co bardzo mnie ten pomysł intryguje i myślę, że będzie to przydatne, ale zobaczymy też za kilka jakby miesięcy, jak tam poszło. Chciałabym się też wypowiedzieć odnośnie vlogmasów. Mamy końcówkę już listopada i za chwilę grudzień. Grudzień oczywiście czas vlogmasów na YouTubie. I czy ja będę nagrywać w tym roku vlogmasy? Właśnie tak. Zastanawiam się jakiś czas, jak do tego w sumie podejść i czy to będzie miało jakiś tam w tym roku potencjał, powiedzmy, ale ogółem tak, będę nagrywała vlogmasy, w sensie jako filmiki świąteczne. Natomiast te vlogmasy nie będą się pojawiały codziennie. I tak naprawdę to chyba też dopiero wyjdzie w praniu, jak to będzie wyglądało. W ubiegłych latach, tak naprawdę w ubiegłym roku, ja mimo że na samym początku mówiłam, że to też nie będzie się pojawiało codziennie, to jakoś tak nadawałam sobie taką presję, <laughs> żeby mimo wszystko tak codziennie coś wrzucać i przez długi czas mi się to udawało, więc fajnie. Natomiast w tym roku no tak raczej nie będzie. Z kilku w sumie powodów. Także myślę, że nie wiem, może będą się pojawiały na przykład filmiki codzienne, ale z jakichś weekendów, kiedy będę tego czasu miała wolnego więcej, także może się coś będzie więcej działo, będę mogła pokazać. Ale jeśli chodzi o na przykład tydzień taki od poniedziałku do piątku, wówczas może wrzucę jakiegoś zbiorczego vlogmasa z tych 5 dni. Nie wiem, zobaczymy tak naprawdę, co się będzie działo, czy będzie coś ciekawego do pokazania. Także to wszystko wyjdzie w praniu. Jak powiedziałam, trochę będę miała zmianę względem zeszłego roku.
Z kilku tak naprawdę względów. Po pierwsze, dlatego, że w poprzednich latach ja w sumie pracowałam tak stuprocentowo zdalnie. Teraz się to zmieniło i częściowo też pracuję zdalnie, ale częściowo pracuję z biura i automatycznie przez to tego czasu jakby mam mniej. Także też mniej jakby do pokazania. No, mniej <laughs> jestem przy tym elastyczna. Dwa, też w ubiegłych w sumie latach, nawet jak nie nagrywałam na YouTubie, no to miałam taką tradycję, że w sumie zawsze gdzieś tam na jakiś taki jarmark bożonarodzeniowy udawało mi się jechać. Tak jak na przykład w zeszłym roku byłam w Budapeszcie na jakieś 4 dni, w 2 lata wcześniej w Pradze na parę dni, wcześniej też byłam w Wiedniu, w Berlinie, w Dreźnie, także tak to wychodziło. Natomiast w tym roku nigdzie tak na jakiś taki kilkudniowy wyjazd nie jadę, no jednak takie właśnie <laughs> wyjazdowe vlogmasy na jakieś jarmarki, to myślę, że fajnie te vlogmasy urozmaicały, no ale w tym roku nie będę nigdzie jechać. Jedynie może myślę, że na jakiś jarmark tak na jeden dzień uda się wyskoczyć. Jeszcze nie wiem gdzie dokładnie, myślę, że to będzie w Czechach, tak mam nadzieję, ale jeśli się nie uda, to na pewno gdzieś tutaj w Polsce albo w Krakowie, ewentualnie Wrocław, ale nie, chyba będzie to Kraków w razie czego. Zobaczymy jeszcze. No i trzecia w sumie taka <laughs> sytuacja, którą mam, to która wpłynęła na to, że się zastanawiałam, czy te vlogmasy w ogóle nagrywać, to to, że znalazłam się w takiej troszkę <laughs> negatywnej sytuacji życiowej, która trwa już tak naprawdę od paru miesięcy, chociaż dopiero ubiegłe tygodnie sprawiły, że ja już chyba tak całkiem straciłam nadzieję na pewne rzeczy i o ile wcześniej, wiecie, tak do mnie pewne kwestie nie docierały, myślałam, że jakoś tam będzie w miarę okej. Z biegiem czasu tak teraz już wiem, że raczej okej <laughs> nie będzie. No cóż, zobaczymy. Na razie muszę z tą kwestią żyć, ale nie powiem, u mnie to działa tak jakby falami, czasami wszystko jest w porządku, no ale czasem są takie fale, że czuję się naprawdę mega, mega przygnębiona i zdemotywowana. Nie chodzi mi konkretnie o nagrywanie filmików, bo to lubię robić, ale po prostu tak życiowo zdemotywowana, bo no i nie mam dobrego nastroju, raczej po prostu mam taki wówczas przygnębiony, smutny nastrój, także no zaczęłam się zastanawiać, czy mi to nagrywanie w ogóle wyjdzie w tym miesiącu.
Ale z drugiej strony myślę, że jednak te vlogmasy to jest naprawdę taka bardzo fajna pamiątka, do której ja sama nawet do moich filmików właśnie z vlogmasów z zeszłego roku w sumie wracałam i naprawdę mi się przyjemnie je oglądało, fajnie było powspominać różne rzeczy. No i to jest jednak taki magiczny czas, także no będę chciała coś ponagrywać mimo wszystko. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. No, mam nadzieję, że mój nastrój taki będzie chociaż częściowo pozytywny, a może właśnie w ten sposób jakby odetnę się troszkę od wydarzeń, które u mnie mają miejsce. No cóż, trzeba właśnie celebrować, myślę, że ten czas, cieszyć się tym czasem i jakoś się właśnie tak odciąć od pewnych rzeczy, no i cieszyć się właśnie tym grudniem, tymi nadchodzącymi świętami, czasem spędzonym z bliskimi. Także cóż, ja nastawiam się pozytywnie i mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze i że coś z tego vlogmasu fajnego uda mi się wykrzesać. Także to już jest mój ostatni filmik przed vlogmasem, także widzimy się w grudniu na vlogmasie. Pa!